Co to jest? Wielki robot?
Tak, a teraz ty będziesz nim sterować.
Chcę, żebym wsiadł do tego czegoś, co zobaczyłem pierwszy raz i walczył z aniołami?
Tak.
Kurwa sztos! O, tak! <laughs> Kim jesteś? Albo wiesz co? To nieważne, kiedy wrócę, uderzam do ciebie. Oddycham pod wodą! Jestem pierdoloną rybą! Pa, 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 pa! Hej! Dupku! Jestem jebanym robotem! O, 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 podoba ci się? Buja! Trójkąt! No. Nie daję dupy. Ach, teraz dawaj słodziutka.
Shinji, od teraz to twój dom.
Masz rację. Idziemy do łóżka?
Kurwa Shinji, ja jestem najwspanialszym pilotem na świecie!
Ty i ja. Chcesz się jebać?
O kurwa!
Wiecie co? Zjem tego skurwiela.
O, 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 to smakuje jak gówno, ale skończę to jak prawdziwy facet.
Myślę, że urodziłem się, żeby cię poznać. Pieprzmy się! Nie homo! Mm. I to był ostatni anioł! Jebać! Teraz zostanę Bogiem! Kurwa, jakie ona ma wielkie cycki!
Shinji, to twoja decyzja. Chcesz zachować czy zniszczyć świat?
Wiesz co? Stwórz mi nowy świat!
I o to mi właśnie chodziło.